Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na Gorąco. Ze mną Bartek Ostafin. Jesteśmy po wygranym jeden do zera meczu z Popradem Muszyna. Bartek, drugi mecz z rzędu z bramką. Dzisiaj trafiłeś w dwudziestej minucie, no i jak się potem okazało, ustaliłeś wynik spotkania. Trochę ta sytuacja była, zwłaszcza dla gości, kontrowersyjna. Jakbyś mógł opisać, jak padła ta bramka?
No, zawodnik Popradu yy, został sfaulowany, niesfaulowany yy, na środku boiska. Yy, sędzia no, nie gwiznął, nie było faulu, dogramy do gwizdka. No to poszliśmy z akcją, tam bodajże Matys podał mi świetną piłkę prostopadłą. Zabrałem się, no i spokojnie trafiłem sam na sam, mijając bramkarza. No, druga bramka z rzędu. E, co, po tutaj przyszedłem, no, żeby strzelać jak najwięcej bramek, nie?
Cieszymy się bardzo z Twojej skuteczności. E, Przyznam, że przed Twoim przyjściem tutaj do Beskidu sprawdziłem Twoje statystyki z tego sezonu z Orła Ryczów i według mnie, według moich informacji, to był Twój pierwszy cały mecz dziewięćdziesięciominutowy, który rozegrałeś w tym sezonie. To też jakby należy to zaliczyć do dużych pozytywów.
Oczywiście, no, w Ryczowie duża rotacja była, mieliśmy bardzo szeroką kadrę. Praktycznie każdy mógł grać w podstawie, bardzo, no i też nie dziwimy się, że Ryczów był tak wysoko, bo z taką jakością, z takimi zawodnikami, no to tylko w takiej lidze, w czwartej lidze punktować za trzy. No i ciężko było łapać dziewięćdziesiąt minut, bo każdy chciał grać, nie? I parę razy było siedemdziesiąt, parę razy było z ławeczki, no ale teraz cieszę się, przyszedłem tutaj, gram dziewięćdziesiąt minut, strzelam bramkę na jeden zero, wygrywamy mecz, więc się cieszę z tego.
I oby więcej takich Twoich występów. Weekend świąteczny mamy wolny, bo ten właśnie mecz był z Popradem rozgrywany awansem. Kolejne spotkanie w najbliższą środę, wyjazd z Watrą Białka Tatrzańska. Jakieś Twoje przewidywania na to spotkanie?
Przewidywania są jedne, że wygramy pewnie. Nie ma co yy, kurczę, szukać innych wyników. Przyszedłem tutaj yy, wygrywać mecze, nie dzielić. Dzielić to można w szkole na matematyce. Yy, tutaj yy, mecz na styku. Mam nadzieję, że z Watrą będzie parę bramek więcej i wygramy jeszcze bardziej przekonywująco. Mimo że tutaj byliśmy lepszą drużyną. No i pójść za ciosem i zdobywać kolejne punkty.
Dzięki wielkie za rozmowę, do zobaczenia.
Dzięki.
K S B Info.